Słuchając już pierwszych, pierwszego czytania, od razu pojawiło mi się takie skojarzenie. Mamy takie słowa: trędowaty będzie miał rozerwane szaty, włosy nieuczesane, brodę zasłoniętą i będzie wołać nieczysty, nieczysty. Od razu mi się pojawiło takie skojarzenie, że jest to opis niejednego celebryty. Włosy rozczochrane, kosztowało to u fryzjera zwanego stylistą niemały majątek, żeby wyglądały jak rozczochrane, podarte ubranie, ale kosztowało jeszcze więcej pewnie niż wizyta u tego stylisty. I te słowa nieczysty, nieczysty, czyli chwalenie się kolejnymi zdradami, niewiernościami i tak dalej. No jedyne chyba, y, czym się różni, to zasłonięta broda. Tu miał być mieć zasłoniętą brodę. To oczywiście y, taka ironia. Natomiast to słowo jest bardzo poważne, ponieważ y, może być kontrowersyjne to słowo dzisiaj, niezależnie od tego skojarzenia z celebrytami, ale to słowo z Ewangelii. I wielu może powiedzieć, tak się nie powinno mówić, zwłaszcza o Panu Jezusie, to co powiem, ale zanim do tego dojdę, to taki trochę eksperyment myślowy, takie pytania retoryczne nieco. Przypomnijcie sobie, czy nie zdarzyło się wam, że ktoś, kogo bardzo kochacie, może to być mąż, żona, dzieci, rodzice, babcia, ktokolwiek. Wtedy, kiedy mieliście coś bardzo dobrego zaplanowanego w życiu, to się okazało, że on zniszczył wam cały wasz plan. Zadałem to pytanie we wspólnocie i usłyszałem odpowiedź: codziennie.
Codziennie tak się dzieje. Drugie pytanie jest, czy w związku z tym zdarzyło się wam zrobić coś takiego, że ktoś, z kogo bardzo kochacie, zmarnował wasz plan, ale wy warkniecie może coś groźnie, ale zmienicie plany swoje, bo go kochacie. I odpowiedź była co drugi dzień. Każdy sobie odpowie, jak to w jego życiu jest, ale jeżeli tak się zdarza, to do, bardzo dobrze. Po pierwsze, to znaczy, że tak po prostu w życiu jest, a my powinniśmy zaakceptować to, co jest. Jak mówi święty Paweł w tym drugim czytaniu, nie bądźcie zgorszeniem dla innych, tylko starajcie się przypodobać wszystkim. Bo nie da się przekonać kogoś do siebie, jeżeli się będzie go tylko atakować i oskarżać, bo każdy będzie się bronić. Żeby kogoś przekonać, to trzeba się polubić po prostu najpierw. Ale wracając do tej Ewangelii, bo jeżeli tak jest w naszym życiu, a jest tak, to znaczy, że nasze życie nie jest dalekie od życia Pana Jezusa. Tydzień temu słyszeliśmy, jak Pan Jezus uzdrowił teściową Piotra, potem wyruszył, e, potem przyszło mnóstwo ludzi do Niego, mnóstwo ludzi uzdrowił, przepędził wiele złych duchów. Świtem zapłakanym wstał, poszedł się modlić, ale zaraz uczniowie przyszli do Niego, mówią, wszyscy Cię szukają. On mówi, nie, bo musimy iść do różnych innych miejscowości, do wsi i miast i tam głosić dobrą nowinę. I rzeczywiście zaczął to robić. Jego plan na życie był taki, że będzie chodził do różnych miejscowości i głosił dobrą nowinę. I zaraz się zaczyna to dzisiejsze czytanie, bo to jest kontynuacja tego wciąż pierwszego rozdziału Ewangelii Marka. Wyszedł, kiedy przyszedł do niego trędowaty, ten z rozerwaną szatą, ten krzyczący nieczysty, ostrzegający, ale przyszedł do niego, choć nie wolno mu było podchodzić do ludzi. Upadł na kolana i tak dosyć prowokująco mówi, gdybyś chciał, to mógłbyś mnie oczyścić. Jezus wzruszył się głęboko. Tam jest użyte to słowo, które mówi, które się pojawia w Ewangeliach w tych miejscach, jak przy Samarytaninie, który widzi tego człowieka zmaltretowanego przez zbójców, czy przy, w tej historii z synem marnotrawnym, który wraca, bo sobie zmarnował życie. Jak ojciec go zobaczył, wzruszył się głęboko. Tutaj też Pan Jezus się głęboko wzruszył i powiedział: chcę. Ale co za tym chce idzie, potem go dotknął, ale za tym chce idzie to, że nie będzie już mógł wejść do, zrealizować tego swojego planu, który miał. Ponieważ przejmie tę nieczystość, dotykając tego człowieka, przejął nieczystość. Kończy się ta Ewangelia słowami: nie mógł już wejść oficjalnie do wsi, tylko musiał pozostawać na zewnątrz. To jest opis tego, do czego był zobowiązany trędowaty. Dlatego pada tutaj takie sformułowanie, które zostało tak grzecznie przetłumaczone: surowo mu przykazał i zaraz go odprawił. Skąd taka, z jednej strony, skąd taka surowość u Pana Jezusa? Tam słowo, które jest użyte, oznacza warknął na niego. Jak można mówić, że Pan Jezus na kogoś warknął? Ale tam jest takie słowo właśnie użyte, które to oznacza warknął na niego. Ale znamy takie historie, kiedy Pan Jezus wpada zirytowany, zdenerwowany, wściekły do świątyni, rozpędza kupczących. Jest, bo czasami mamy taką wizję Pana Jezusa, który jest takim nadczłowiekiem, nieczułym. On jest człowiekiem z krwi i kości, który ma swoje uczucia. To jest powiedziane, warknął na niego i nie tyle go odprawił, co przepędził go. Ekbalo. To jest to samo słowo, które jest używane wtedy, kiedy Pan Jezus wypędza złe duchy. I kazał mu wypełnić prawo, mówi. Nic nie opowiadaj, pokaż się kapłanowi i złóż ofiarę za swoje oczyszczenie. Jak czytamy przepisy prawa, które mówią, co trzeba zrobić, także w księdze powtórzonej, w księdze kapłańskiej, w tej, którą czytaliśmy na początku, z jednej strony mówi, co ma robić trędowaty, ale jeżeli się zdarzy, że ten trędowaty będzie uzdrowiony, to ma pójść do kapłana i on go będzie poddawał próbie, to trwa dosyć długo.
Ponad tydzień, będzie musiał złożyć ofiarę dosyć wysoką i dokonać takiego obrzędu. Dokonuje się takiego obrzędu, który był podobny do obrzędu konsekracji kapłanów, wyświęcania kapłanów z zabijaniem zwierząt, składaniem ofiar całopalnych, biesiadnych i to dosyć długotrwale. Konsekracja kapłanów to znaczy spowoduje, że ten, który był nieczysty, na nowo staje się czysty. Ale on to lekceważy i Pan Jezus musi przejąć tę jego nieczystość. To słowo jest taką zapowiedzią też tego, co się wydarzy w czasie męki i śmierci. Pan Jezus właśnie będzie owym nieczystym, który wziął na siebie nasze grzechy. My zostaliśmy uwolnieni w tym obrzędzie oczyszczania trędowatych. Jest taki moment, kiedy bierze się dwa ptaki, jednego się zabija, a drugiego się moczy w krwi tego zabitego i się go wypuszcza. To jest taki symbol tego, że krew niewinnie zabitego, także jest związane z albo ptak, albo baranek, krew niewinnie zabitego uwalnia, ratuje życie. Pan Jezus to zrobi, weźmie na siebie, zmieni wszystkie swoje plany, które miał. On miał chodzić po wioskach, teraz już nie może chodzić po wioskach. Nie może wejść do tej wioski, bo przejął na siebie ową nieczystość. To jest słowo, które z jednej strony nam mówi, że Pan Bóg jest, Pan Jezus przyjął ludzką naturę i jest człowiekiem z krwi i kości. I w związku z tym miewa takie irytacje, dlatego mówię o tym warknięciu. Miałem plan, ale mi się nie udało, ale kocham Ciebie, jestem gotów dla Ciebie z- zmienić ten, ten mój plan. I jak sobie uświadomimy, że to, co jest opisane dzisiaj w Ewangelii, dokonuje się codziennie w naszym życiu. Pan Bóg dla nas, dla każdego z nas przewidział świetny plan na życie. Taki, który spowoduje, że będziemy szczęśliwi. I codziennie, jak nawigacja samochodowa mówi, zmieniam plan. Bo my ciągle robimy po swojemu i się nie nudzi tym. To jest niesamowita, dobra nowina o tym, pomimo tego, że pojawia się owo warknięcie, owa irytacja. Słyszymy w Piśmie Świętym wiele razy, jak Bóg traci cierpliwość wobec tego narodu, ale nie wycofuje się z obietnicy, bo jest Bogiem. Nie przestaje nas kochać.
I to, co pisał święty Paweł o tej naszej postawie, o tym, jak my znowu powinniśmy postępować wobec innych, to znaczy tak samo. To znaczy, że bo ile razy mówimy, tak się nie robi, tak się nie robi. Kto to widział, żeby tak robić? No właśnie tak się robi. Ktoś zrobił coś złego, bo tak zrobił. I nie da się tego cofnąć. Można zmienić swoje plany, ale jeżeli y, otrzymuję Ducha Świętego, jeżeli kocham tak jak Bóg, to jestem gotów dla miłości zmienić swoje plany, nawet jeżeli gdzieś tam pod nosem burknę czy warknę, ale jestem gotów zmienić plany, dlatego że kocham. Bo, bo tak robi Bóg. Bo tak robi Bóg. Amen.